Hej ludzie, tutaj Bady, witam was w Battlefieldzie Hardline, czyli grze, która ma niedługo wyjść. Skupia się ona na walkach policjantów i złodziei, napadach na banki, tego typu rzeczy. I to jest beta. To jest beta otwarta dla wszystkich, dla posiadaczy PC-ów, starych konsol oraz PlayStation 4. Nie jestem pewien co do Xboxa One, bo nie doczytałem. No i można to sobie pobrać z Origina i zagrać. Dostępne są na razie 3 tryby i 3 mapy. Właśnie jeden z trybów to napad na bank, w którym właśnie jestem. Mapa to napad. No i teraz ja będę grać policjantem, skupię się na powstrzymaniu złodziei, którzy chcą wykraść pieniądze z siedziby ZUS-u. Chociaż właściwie tam nic nie ma, bo już wszystko wydali. No cóż. Ogólnie rozgrywka bardzo ciekawa. Fajny pomysł w ogóle z tymi policjantami i złodziejami. Trochę gruba akcja była przed chwilą. Chociaż bardziej ten pomysł pasuje mi do Call of Duty. Battlefield, pole bitwy, policjanci i złodzieje. Trochę tak, nie wiem, pasuje mi bardziej cała ta militarna rozgrywka, wojskowa. Natomiast tutaj, no tutaj właśnie bardziej do Call of Duty mi to pasuje, ale nic nie szkodzi. Jest też gitarka. Ogólnie mechanika taka sama, zginąłem. Ogólnie mechanika taka sama jak w Battlefieldzie 4, 3, wszystkich poprzednich, tych nowych. Więc tutaj dużo się nie zmieniło. Tylko właśnie ta konwencja, policjanci i złodzieje. Pograłem sobie kilka meczy, tam mam czwarty poziom. Jak na razie bardzo fajnie idzie. Nie wiem, czy kupię, może nie kupię. Nie będzie kasy. Na Wiedźmina trzeba zbierać. Ale. Coś tam miałem powiedzieć, tylko zapomniałem o czym. Znowu. A tak, miałem powiedzieć, jakie są jeszcze tryby. Mamy tryby, w którym kradniemy samochody i trzeba je tam gdzieś doprowadzić. W to jeszcze nie grałem, ale myślę, że zagram sobie, żeby pokazać właśnie wszystkie te tryby na nagraniu, właśnie wam na kanale.
O, dobra akcja. Zabiłem dwóch i nie zginąłem. O, zawiesił się trochę. Ostatnio miałem buga, że miałem niewidzialnych przeciwników. O, są ziomale, dobra. No i tak, ten tryb, kradniemy samochody w jednym. Też na jakiejś mapie określonej. I jest jeszcze Conquest na 64 graczy. Oczywiście to zależy od platformy, stare konsole mają chyba 24 gracze. 24 graczy. Kurde, odmiana taka trudna. No, ktoś biegnie. Na Conquestie oczywiście duża mapa i zdobywamy tam punkty. Też określona będzie, chyba przeznaczona do tego mapa. Był już dostęp do bety w kwietniu tamtego roku, w którym to też mieliśmy napad na bank. Tylko że na innej mapie. Tam były samochody, helikoptery dostępne, tutaj niestety nie mamy. Przynajmniej na tym trybie. Ostatnia strzelanka, w jaką grałem, to Counter-Strike Global Offensive, więc będzie mi ciężko trochę przewarunkować się. Tutaj znacznie szybciej trzeba ruszać myszką. Dobra, to zaraz wywali ścianę, bo tutaj bombę podłożyli. Ostatni Battlefield, jakiego grałem, to trójka. Czwórki nie tykałem jakoś. I trójkę ostatnio sobie tykałem jakiś rok temu. Więc nie wiem, jak mi pójdzie. Na razie jest dobrze. 3 kile, 1 zgon. Asysta. Okej, zabity. Kurde, debilu jeden. Pieprzony frajer. Granat mi zablokował. Rzuciłem w niego. Ło, ten miał tarczę. Tarczownik Roja. Dosyć hardkorowo zabiłem. Czterech w sumie. Nie najgorzej. O! O! No i zginąłem. Tyle po mnie. Trzeba bronić punktów określonych, do których złodzieje mają zabrać paczki z hajsem. Są chyba dwa. Tak, tutaj jest i tutaj. A, C. A gdzie jest B? Ej. Nie wiem. No, niestety żaden ziomal nie jest na polu bitwy i nie mogę się do niego dołączyć. Trzeba będzie zasuwać od respa aż. No dobra, grafika jest na ustawieniach najwyższych i całkiem przyzwoicie wygląda. Tak samo jak zazwyczaj Battlefieldy. Kurde, ziomala tam trafiłem chyba. Pff, nie wiem, co to było. O, o.
Nie za bardzo wiem, gdzie się ruszyć. Tam mam ochraniać punktu. A tu jest paczka. No tak, mówiłem o grafice i tak przerwałem przez tą akcję. Grafikę mam na najwyższych ustawieniach. Chodzi w 80 FPS-ach, więc bardzo ładnie. Dobrze zoptymalizowane, jak na betę. Ustawienia najwyższe. Wymagania nie są zbyt duże, jeżeli chodzi o tą grę. No właśnie, tak ciężko z tą bronią podziałać. Oj, oj, oj. Nie zabiłem nikogo. Chyba zmienię sobie broń, ponieważ na tych otwartych przestrzeniach prawie nic nie mogę zrobić. Oczywiście mamy 4 dostępne klasy. Operator z karabinem, mechanik z szybkim karabinkiem takim, szturmowiec z shotgunem i specjalista ze snajperką. O tym zapomniałem wspomnieć. Mecze szybkie. O właśnie. Twój zespół przegrał. Niestety. Statystyki nie najgorsze, chociaż mam więcej zabójstw od zgonów. No, więc myślę, że zagramy sobie kolejną rundę, tym razem po drugiej stronie. Okej, teraz to my będziemy rabować Zus. No i tak, tutaj możemy sobie zmieniać broń oczywiście. Tu hajs trzeba mieć, żeby odblokować broń. Ten hajs zdobywamy oczywiście w miarę postępów w grze. Mam tam chyba czwarty poziom, więc nie za dużo tego jest. Takie początki na razie. Nie wiem, ile beta będzie trwać, więc trudno mi ocenić, ile bym sobie pograł, zdobył hajsu i kupił jakąś broń. No cóż, dzisiaj nagram ze 3 odcinki pewnie, więc trochę tego będzie. Dobra, ziomale już tam poszli. Dołączę do gry i wziąłem sobie operatora. Ach, ciężko było. Ciężko, w trudną sytuację się wwaliłem prosto już tak z marszu. Nie wiem, gdzie oni tam poszli. Dobra, operator po raz kolejny, tym razem nie wiem, może gdzieś dalej. O, tutaj ziomal jest na górze jakiejś. To może być dobre. O, właśnie. Jakoś nie za bardzo pasuje mi ta broń. Ciężko się z niej strzela.
Ale mam apteczkę. To jest zaleta właśnie szturmowca, aka operatora w tej grze. Ach, kurde. No tutaj tacy wyjadacze są, stopień 29. No to widać, że pograł już sporo. Ja na przykład za Battlefieldem jakoś nie przepadam. Wolę Call of Duty jak już. Ale cóż, jak jest beta otwarta, to warto przetestować sobie. Okej, to zaraz jebnie. Jebło. Całkiem przyzwoicie. Okej, nawet animacja, bardzo fajnie. Nie ma nikogo? Dobra. Oni wzięli paczkę. I teraz musimy się dostać do tych punktów poboru. Helikopter będzie lecieć niedługo. Oni tam się lubią kampić. Granatu już nie mam. Biegnij, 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 ziomek. Jest, udało się. Mamy jedną paczkę dostarczoną, została druga. Ostatni mecz. Ile trwał? Jakieś 7 minut, ta? Nie jestem pewien. A, ten może być szybszy, jeżeli tak dalej pójdzie. Łocie, chuj. Dobra, gitara, bardzo fajnie. Mamy oczywiście ciosy wręcz, jakąś pałą, ale ja o tym zapominam i gdy przychodzi taka sytuacja, że jestem sam na sam z przeciwnikiem, odległość 2 cm, to strzelam w niego całą serią pocisków i nie trafiam. Natomiast zapominam o tym ciosie wręcz. Tutaj znacznik odrodzeń jest, który pozwala na zrespienie się. Czy właśnie wróg zrespił się na tym znaczniku odrodzeń i mnie zabił? Tak po prostu? Dobra. To było słabe. O, ziomal nie żyje. Teraz ziomal nie żyje, chciałem się odrodzić na nim, no. Okej, tutaj już działa. Lecimy. Trochę daleko ten punkt, trzeba będzie przejść taką ulicą. Tutaj właśnie, która jest dosyć mocno nastawiona na ataki snajperskie. Asysta.
O. Dobra, mają. Mam to. Łocie chuj. Awans dostałem, ale mnie zabił. Na górze stał. Się nie dziwić. Okej, już są tutaj. Szturmowiec tutaj się nie nadaje na tą mapę.
Holy shit!
W mordę jeża, no. No i co ja miałem zrobić? Byłem sam. No nie za bardzo teraz. Mają paczkę. Jest ich trzech tam. Trochę zwaliliśmy. Mogliśmy to oczywiście zrobić. No cóż, mamy jeszcze sporo czasu. Bo dopóki licznik nie dojdzie do końca, to możemy sobie kraść te paczki i iść do tych punktów. O, już tam się skampili. Mam trochę zwaloną myszkę i jak strzelam, znaczy celuję, to mi jednocześnie strzela. Granaty lecą w te, we w te. Ojej.
Can't do shit here, help me out!
No nie za bardzo. Nie wiem, co się dzieje. Ach. Ten tutaj strasznie wymiata. Który jest? No nie wiem. A, powiedzmy, że odrodzę się, no, przy tym. Ukradnij paczkę. O! O panie! Kusza. A masz ci. A kuszą jeszcze nie grałem. W żadnym Battlefieldzie. Czwórki nie miałem, więc nie miałem okazji pograć. A to jest kusza, czy to jest w ogóle, nie wiem, jakaś linka z strzałą? Czy bełtem tam? Czemu tak dużo nas tutaj jest? Apteczki w ogóle. Spadochrony oczywiście są tak z dupy, bo nie mam plecaków żadnych. Nie wiem, da radę tu zabić kogoś tym? Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Kurde, nie chciało strzelić. Więc jak się nie przyceluje, to nie można strzelać. Najwyraźniej. Ojej. Trochę lipa teraz się wdarła. Spróbuję mechanikiem znowu pograć. No i jak on zrobił? Jak mówiłem, już trudno mi się przestawić z Counter-Strike'a. No, myślę, że następnym trybem, jaki pogram w mojej tej serii, będzie właśnie te wyścigi. Cholera. No i dwie przegrane z rzędu, zabici 5, zgony 10. Nie wyszło tak jak chciałem, ale przynajmniej sobie pograłem. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku, ludzie. Następny tryb właśnie myślę, że będzie tym z samochodami. Więc dajcie łapkę w górę, jeżeli się podobało i trzymajcie się. Na razie.